Na 10 milionów złotych opiewają inwestycje drogowe prowadzone obecnie w Ełku. Modernizowane są zarówno główne ulice, jak i osiedlowe. Kierowcy muszą uzbroić się w cierpliwość i przygotować na utrudnienia w poruszaniu się po mieście oraz czasowe zmiany organizacji ruchu. Największe inwestycje prowadzone są na ulicach Wileńskiej, Sikorskiego, Bema, Nadrzecznej i Brzozowej, mówi prezydent Ełku Tomasz Andrukiewicz.
W przypadku ulicy Bema, która będzie wykonana do maja przyszłego roku. Ulica zostanie wykonana z asfaltu. Przewidzieliśmy oczywiście wykonanie kanalizacji deszczowej, wodociągowej i sanitarnej. Ulica Sikorskiego wykonana zostanie do 30 listopada tego roku. Będzie ona obejmowała m.in. wykonanie nowej nawierzchni asfaltowej, wykonanie kanalizacji deszczowej, ściekowej, sanitarnej, a także oświetlenie. Modernizujemy także ulicę Nadrzeczną i Brzozową. Jest to inwestycja, która zakończy się w przyszłym roku. Dosyć trudny grunt znajduje się w tamtym obszarze i oznacza to utrudnienia dla mieszkańców. Podobnie zakończą się modernizację ulic na osiedlu Grunwaldzkim. W tej chwili wykonujemy modernizację sieci wodociągowej, budujemy sieć kanalizacyjną i sukcesywnie poszczególne ulice wykonywane są z kostki betonowej. Ulica Wileńska modernizowana będzie w tym roku i zakończymy ją w roku przyszłym na wiosnę. Wykonamy w ramach inwestycji odcinek długości prawie pół kilometra i jeszcze 100 metrów ulicy Grodzieńskiej. Pojawi się nowa nawierzchnia asfaltowa, pojawią się dwa progi zwalniające, nowa kanalizacja deszczowa, sanitarna, wodociągowa.
W mieście ruszają również bieżące remonty dróg zniszczonych po zimie. Ratusz przeznaczy na nie około 750 tysięcy złotych. Jutro rozpocznie się modernizacja nawierzchni na ulicy Wojska Polskiego na odcinku od ulicy Grunwaldzkiej do Mickiewicza. Jak zapowiada prezydent, prace będą wiązać się z utrudnieniami w ruchu.
Remontowana będzie nawierzchnia od ulicy Grunwaldzkiej do ulicy Mickiewicza. Wymieniona zostanie tutaj zewnętrzna warstwa asfaltu i można spodziewać się utrudnień w ruchu od środy do piątku. Jeszcze w tym miesiącu i w czerwcu będziemy remontowali nawierzchnię kilku innych ulic. Te remonty będą polegały na zdjęciu, sfrezowaniu wierzchniej warstwy asfaltu i położeniu nowej warstwy asfaltu. Te remonty przewidzieliśmy na ulicy Wojska Polskiego na odcinku od Mickiewicza do ulicy Zamkowej, ulicy Wojska Polskiego od wysokości Zamkowej do ulicy Cichej. Przewidzieliśmy remont ulicy Magazynowej, częściowy remont ulicy Mazurskiej na osiedlu Zatorze, ulicy Orzeszkowej od Kościuszki do Armii Krajowej. Na osiedlu Konieczki chcielibyśmy wyremontować także ulicę Dobrzeńskiego na tych odcinkach, które jeszcze nie zostały wyremontowane.
Przypomnijmy, że jeszcze do 28 maja zamknięta będzie ulica Armii Krajowej na odcinku od ulicy Dąbrowskiego do Wawelskiej, gdzie trwa budowa kanału deszczowego. W ramach budowy trzeciego i czwartego etapu ełckiej obwodnicy modernizowane są również ulice Kajki i 11 listopada. Tutaj prace mają zakończyć się do 2012 roku.